Wszystko, co nas łączy.
Dzień dobry, w studiu Radia Wilno Paweł Kobak. Rok szkolny oficjalnie dobiegł końca. Wczoraj, 15 lipca, abiturienci szkół polskich w Wilnie na Placu Katedralnym zatańczyli tradycyjnego poloneza, a już dzisiaj młodzi ludzie wkraczają w nowy etap życiowy. Jeżeli postanowili kontynuować naukę, to jaką uczelnię wybrać? Ofert jest sporo, ale jeżeli chcemy uczyć się po polsku, to wybór jest nieduży. Polonistyki na Uniwersytetach Wileńskich i Witolda Wielkiego oraz Filia Uniwersytetu Białostockiego w Wilnie. Dzisiaj dziekan tej uczelni wyższej, doktor habilitowany profesor Uniwersytetu Białostockiego Urszula Wróblewska jest gościem audycji Rozmowa Dnia. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Zacznijmy od historii placówki tej w Wilnie. Być może jeszcze ktoś jest, który nie wie o historii powstania.
Oczywiście niebawem filia będzie obchodziła swoje 18-lecie już. W związku z tym no to jest też taki czas, kiedy też zaczynamy podsumowania i mamy takie poczucie, że filia już staje się pełnoletnia. Ale zanim stała się pełnoletnia, to warto właśnie zawsze zwrócić uwagę, gdzie jest jej początek. I oczywiście te początki filii zawsze na to zwracamy dużą uwagę, to jest przede wszystkim duże zaangażowanie społeczności polskiej, której bardzo zależało na tym, żeby mieć ten trzeci, wydaje się, najistotniejszy poziom edukacji szkoły tej wyższej. I tutaj zaangażowanie i z Stowarzyszenia Naukowców Polaków na Litwie niewątpliwie były bardzo, bardzo duże, ale też wydaje mi się, że i podjęcie też takiego wtedy wyzwania przez Uniwersytet w Białymstoku, ale również ogromny wysiłek dyplomacji i też ministerstw, które były tak naprawdę w stanie podjąć wspólnie taką decyzję i też dały przestrzeń, dały możliwość do tego, żebyśmy funkcjonowali, funkcjonujemy już tyle lat.
Jedni z najodważniejszych byliście, bo wiem, że z wieloma uniwersytetami prowadzono rozmowy, wieloma uniwersytetami w Polsce. Nie każdy tak się odważył, tylko wy.
Tak, tak. Wtedy trzeba pamiętać, że rektorem Uniwersytetu w Białymstoku był pan profesor Jerzy Nikitorowicz. Osoba bardzo zaangażowana w kwestie wielokulturowości, międzykulturowości, edukacji międzykulturowej. I wydaje się, że jakby kierując się niewątpliwie taką też swoją ideą związaną właśnie z potrzebą budowania mostów, łączenia, też wydawało mu się, że ta idea będzie potrzebna. Oczywiście była to odważna decyzja.
Pytanie banalne, ale muszę je zadać. Jakie cele ma filia?
Cele filii. Przede wszystkim chcielibyśmy stawać się coraz bardziej tacy atrakcyjni, ale też chcielibyśmy, żeby ta nasza edukacja była taką wysoką edukacją ponad granicami. Zależy nam na tym, aby nasi absolwenci byli przygotowani tak naprawdę do takich współczesnych czasów, a te współczesne czasy charakteryzują się tym, że są jedną niewiadomą tak naprawdę, że są pełne zmienności. I zależy nam na tym, żeby nasi absolwenci właśnie umieli sobie radzić w takich zmieniających się czasach, żeby też sobie byli w stanie poradzić z tym, co tak naprawdę przychodzi, co się pojawia, żeby też znali swoją tożsamość i wiedzieli, skąd pochodzą i gdzie są ich korzenie, bo niewątpliwie to na tej przeszłości też budujemy naszą przyszłość i o tym nie możemy zapominać. Czyli żebyśmy tak naprawdę, naszym celem jest to, żebyśmy połączyli dwa bardzo ważne aspekty. Z jednej strony te zakorzenienie, które jest bardzo ważne, jest jakby podstawą tej naszej tożsamości, a z drugiej strony, żebyśmy też umieli funkcjonować w przyszłości w takiej właśnie zmiennej i takiej też pełnej wyzwań. To są nasze cele i jakby wszystko, co robimy, robimy po to, żeby jak najbardziej wyposażyć naszych absolwentów, a do tego też budujemy kadrę, ponieważ zależy nam też na tym, żeby wzmacniać kadrę uniwersytecką i też, żeby ją wzmacniać tak naprawdę o pracowników i o kadrę wileńską, bo tak jak zawsze mówię, no też chcielibyśmy, żeby to profesorowie, żeby to doktorzy, żeby to asystenci właśnie z Wileńszczyzny zasilali w znacznym stopniu też naszą filię.
Ilu w tym roku absolwentów opuści mury filii?
To jest bardzo dobre pytanie, dlatego że już niedługo, bo 18 mamy dyplomatorium i wiemy, że ilu wypuścimy? Wypuścimy około 30 absolwentów. Wydaje mi się, że osoby, które na pewno odnajdą się też na rynku pracy, osoby, które z jednej strony posiadają właśnie te takie już umiejętności kluczowe, podstawowe, a z drugiej strony też są osobami takimi też przywiązanymi i do swojego miejsca zamieszkania. I też to, o czym zawsze mówią, to tak naprawdę też szukają swojego miejsca tutaj, na Wileńszczyźnie, czyli to też warto o tym mówić, że filia Uniwersytetu w Białymstoku w Wilnie kształci osoby, które chcą zostać w swoim kraju, tutaj, na Wileńszczyźnie i tutaj też chcą pracować. To też wydaje mi się jest dosyć istotne.
Jakie kierunki oferuje filia i jakie z nich są najpopularniejsze? Bo chyba już Widać te tendencje, dokąd najbardziej, najczęściej wstępują młodzi ludzie.
Tak, tak, tak. Mhm. Mamy w tej chwili do zaoferowania 4 kierunki. To jest informatyka, ekonomia, europeistyka i pedagogika przedszkolna z wczesnoszkolną. I w zasadzie w tym momencie no, na pierwszym miejscu jest pedagogika. Pewnie to wynika też z tego, że to był też kierunek dosyć długo wyczekiwany i kierunek, który jest potrzebny, ponieważ no, tak naprawdę naszym założeniem jest to, żeby zasilić kadrę nauczycieli w szkołach i stąd też ten kierunek jest w tej chwili najbardziej oblegany, ale to też jest ta tendencja, którą też obserwujemy w Polsce.
A to po tym kierunku młodzi ludzie będą mogli pracować w szkołach czy w przedszkolach?
I w szkołach, i w przedszkolach, dlatego że dajemy uprawnienia i do pracy w przedszkolu, i do pracy w tej początkówce, czyli w tym nauczaniu początkowym, ponieważ no, są to studia pięcioletnie, dające jakby uprawnienia w dwóch placówkach.
Dużym problemem swego czasu był brak siedziby filii. Wynajmowali się pomieszczenia gdzieś na byłym zakładzie. Nie wyglądało to solidnie. Dzisiaj filia ma elegancką siedzibę i co symboliczne przy polskiej szkole, jednej ze sztandarowych polskich szkół w Wilnie.
Mickiewiczówce.
Tak.
Tak, oczywiście. Z mojej perspektywy takiej no, <laughs> osobistej i prywatnej jako dziekana rzeczywiście rozpoczynać kadencję w tak nowym, w tak nowoczesnym budynku to rzeczywiście jest dobry start, ale też trzeba pamiętać o tym, że no nie byłoby tego, gdyby nie moi poprzednicy, za co jestem im też wdzięczna, bo to jest praca, którą wykonała bardzo, bardzo duża grupa osób. Natomiast to, że mamy w tej chwili nowy budynek i tak jak pan powiedział, też w niesamowicie dobrym sąsiedztwie, ponieważ z Mickiewiczówką, tak określaną przecież, współpracujemy i też jak podejmujemy jakieś inicjatywy, to też wspólnie i wydaje mi się, że to jest bardzo cenne i bardzo ważne. Sam budynek jest nowoczesny, sam budynek jest też sprzyjający, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy, ponieważ to też ma wpływ tak naprawdę. No mimo wszystko przestrzeń nas też kształtuje i to, co widzimy, to widzimy też, jak nasi studenci, jak też nasi pracownicy, jakie mają też poczucie dumy, że są w takim miejscu, że w takich warunkach i tak naprawdę już nikt nie może narzekać, że jest mu ciężko i jakoś niesprzyjająco. Natomiast rzeczywiście, jako ciekawostkę powiem, że nawet kiedy studenci pojechali do Białegostoku, na jeden z wydziałów Uniwersytetu w Białymstoku, stwierdzili, że filia jest ładniejsza i rzeczywiście krąży w tej chwili taki fakt, że budynek filii Uniwersytetu w Białymstoku w Wilnie jest budynkiem najładniejszym ze wszystkich budynków Uniwersytetu.
Jakie formy rozwoju oferujecie swoim studentom? Mogą wyjeżdżać na wymiany studenckie do innych krajów.
Tak.
To jedna z takich najbardziej motywujących spraw, bo młodzi ludzie lubią podróżować, zawierać znajomości, poznawać kogoś, coś.
Tak. Tak, rzeczywiście i to jest dla nas też priorytet. Dlatego mamy rozbudowany system wyjazdu w ramach Erasmusa i rzeczywiście ta oferta jest bardzo bogata. Czyli studenci mogą wyjeżdżać i do krajów Europy Zachodniej, ale nawet na inne kontynenty, więc to też jakby otwiera nowe możliwości i nowe też przestrzenie do takiego poznania i takiej też wymiany międzykulturowej, międzynarodowej i też współpracy międzynarodowej. Również mamy dosyć dużą ofertę staży, dlatego że też zgłaszają się do nas pracodawcy, którzy też proponują studentom staże i też to są też często staże płatne, które też umożliwiają studentom i utrzymanie się i też tak naprawdę pracę. Mamy też dosyć mocno rozbudowaną ofertę kół naukowych, ponieważ każdy z kierunków ma swoje koła naukowe, czyli mamy koło z informatyki, koło z pedagogiki, koło z ekonomii i koło z europeistyki. I wydaje mi się, że to też jest taka przestrzeń, która pozwala studentom się realizować, która pozwala im też spełniać swoje jakieś pasje i jakieś takie też swoje aspiracje, również naukowe. Ponieważ niewątpliwie koło naukowe jest takim zalążkiem pracy już naukowej i liczymy, że gdzieś z tych kół naukowych za moment będą nam wyrastali przyszli badacze. Też mamy dosyć dobrze rozbudowany system wsparcia, a mianowicie też stypendiów, ponieważ mamy ścieżkę odrębną z stypendiów z NAWY. Więc wydaje mi się, że to też jest dosyć korzystne i takie zachęcające. Poza tym też, jak Państwo obserwujecie, myślę, to, co się dzieje na filii, to też widzicie, że bardzo dużo też organizujemy różnych takich spotkań, ale też wykładów otwartych, ponieważ wychodzimy z założenia, że studia to jest ten czas, kiedy tak naprawdę możemy korzystać z wielu różnych możliwości. I to nie tylko chodzi o same zajęcia, na które kładziemy bardzo duży nacisk, ale również chodzi o to, żeby też móc korzystać z doświadczeń innych. Dlatego ważne dla nas są zawsze te wykłady otwarte, wykłady gościnne, czy też zapraszanie profesorów z Polski, czy chociażby w tym roku mieliśmy również profesora wizytującego z Berlina, po to też, żeby pokazywać różne perspektywy.
Podobno był też profesor, egzotyczny profesor, Cygańsko, bułgarsko, irański jakiś tam słyszałem, to niesamowita <laughs> historia.
Tak, tak. Tak, profesor Hussein, który zajmuje się romsko.
Nie cygańsko, to już romsko już teraz, żeby nie obrazić.
Tak, profesor, który posiada dwa doktoraty, dwie habilitacje i ma niesamowite osiągnięcia w zakresie też badań języka i tych aspektów takich kulturowych. Jest też etnolingwistą. Dobrze, że pan o tym też mówi, bo to było tyle ważne, że też jakby zwraca uwagę, jak istotny jest język macierzysty, że tak naprawdę ten język macierzysty stanowił podstawę, na bazie której budujemy kolejne połączenia lingwistyczne. Więc to też na to zwraca uwagę profesor, też prowadząc badania i będąc naprawdę fenomenalnym ekspertem w tym zakresie.
Ale szkolicie nie tylko studentów, ale i swoich pracowników. Też podnosicie ich poziom.
Tak, dlatego że no, uniwersytet to nie tylko dydaktyka, ale uniwersytet to również badania, to również rozwój i w zasadzie jedno zależy od drugiego, bo jeżeli nie będziemy prowadzić badań, nie będziemy rozwijać się, no to cóż my będziemy mogli za jakiś czas naszym studentom zaoferować? Nasze badania też muszą być prowadzone, muszą być aktualne, my musimy aktualizować wiedzę, bo wiedza się zmienia, więc też musimy być na bieżąco z tym, co się dzieje. W związku z tym prowadzimy też takie badania z wielu obszarów. Każdy z kierunków w tym roku już jakby też określił, czy też doprecyzował zakres swoich zainteresowań takich badawczych. I rzeczywiście zależy nam na tym, żeby nasi pracownicy też się rozwijali naukowo. Z tego też powodu biorą udział w konferencjach, biorą udział w wyjazdach, w wymianach też międzynarodowych, ale również uczestniczą w takich projektach badawczych, które są projektami, do których na przykład zostajemy zaproszeni z racji tego, że jesteśmy jednostką akademicką i jednym z takich projektów jest chociażby projekt dotyczący tożsamości w ramach Horyzont Europa, albo też projekt dotyczący palmiarstwa, który też będziemy za momencik realizować, czy też właśnie projekt dotyczący kwestii językowych, który też jest jakby rozwiniętą taką już formułą związaną z edukacją. Więc rzeczywiście tych projektów takich badawczych zaczyna się pojawiać coraz więcej, co mnie bardzo cieszy, dlatego że no to też świadczy o tym, że zmierzamy gdzieś do przodu, a nie stoimy w miejscu i to jest jakby ważne dla naszego takiego rozwoju, takiego też poczucia komfortu, że rzeczywiście jesteśmy jednostką naukową, jednostką badawczą, jednostką dydaktyczną.
Wróćmy przez chwilę do pracowników. Czy nie odczuwacie brak kadry profesorskiej, tutaj naszej, rodzimej? Bo aby wykładać na uniwersytecie, to należy chyba spełnić jakieś warunki, tak? Być doktorem lub co najmniej magistrem. No, wspominała pani dziekan, że szkolicie, ale to naszych. Ale to jest czasochłonne i długotrwałe, a uniwersytet już ma <laughs> dzisiaj działać. A przecież wykładowcy z Polski to nie najeżdżą do Wilna. To też jak radzicie z tym? Czy może w ogóle problemu nie istnieje? Może ja tu wymyślam coś.
Nie, problem kadry, jeżeli chodzi o profesorów, jest problemem, który chyba dotyczy w ogóle tej sfery związanej z rozwojem nauki akademickiej. I w jaki sposób sobie radzimy? Rzeczywiście jakby mamy dosyć duże wsparcie ze strony jednostki rodzimej, czyli Uniwersytetu w Białymstoku. Mamy też wsparcie ze strony w ogóle osób, profesorów, którzy też pracują na uniwersytetach w Polsce. Na przykład w tym roku chęć udziału w naszym tym procesie takim dydaktycznym, ale również badawczym wyraziła chociażby pani profesor Anna Brzezińska z Uniwersytetu Adama Mickiewicza z zakresu psychologii rozwoju dziecka. Natomiast rzeczywiście no, jakby, no jest takie zapotrzebowanie na kadrę wileńską, ponieważ no, to jest jakby potencjał Wileńszczyzny tutaj. I jeżeli też przychodzą osoby, które mają stopnie doktora, czy które mają taką chęć i aspiracje do tego, żeby dalej się rozwijać, czy też mają tytuł czy stopień profesora, to oczywiście też nad tym się bardzo głęboko jakby pochylamy i też zależy nam na tym, żeby te osoby u nas prowadziły zajęcia. Dlatego jeżeli ktoś słyszy teraz i z profesorów miałby taką chęć, ochotę i wzmocnić nas też pod względem badań, pod względem rozwoju, to my oczywiście jesteśmy chętni i otwarci na taką współpracę. Zapraszamy i zachęcamy. Więc myślę, że tak jak Pan mówi, no to też budowanie kadry to jest proces. Tego nie da się zrobić w ciągu roku. Myślę, że też mojej kadencji nie starczy, żeby w pełni rozbudować kadrę, bo 4 lata mijają dosyć szybko, co pokazuje ten pierwszy rok, że minął bardzo szybko. Natomiast rzeczywiście jakby robimy, wydaje mi się, no staramy się robić bardzo dużo, żeby tą kadrę naszą też, tą wileńską właśnie pozyskiwać, bo to, tak jak mówię, to jest potencjał, który warto by było wykorzystać i zachęcić.
A czy istnieje różnica między studentami Wileńszczyzny i Białostocczyzny? No, pomijając to, że jak wszyscy mówią, że my gorzej mówimy po polsku.
A kto tak mówi, że gorzej mówicie po polsku?
A większość Polaków, no, że my prawie nie umiemy mówić, że tam to, że śmo, że tamto, o wamto.
No to...
Ale czy jakieś merytoryczne różnice są?
Czy są merytoryczne? Może nie tyle są merytoryczne, co ja jestem po prostu naprawdę zafascynowana swoimi studentami z filii. Ja jestem po prostu z nich bardzo dumna, ponieważ są to młodzi ludzie, którzy mają taką chęć do tego, żeby coś robić, żeby robić coś więcej. Że kiedy rzucamy hasło, przykładowo, słuchajcie, może zrobimy choinkę dla pracowników i dla osób zaprzyjaźnionych z filią, studenci mówią tak, zrobimy. I rzeczywiście zostają po zajęciach, sami szyją stroje, sami się przygotowują, oczywiście no sami pod ogromnym wsparciem pani doktor Danuty Narbut, ale jakby no to, że zostają po zajęciach, to, że jakby chce im się coś robić więcej, to jest bardzo dużo. I to jest ta ogromna, ogromna różnica. To, że jeżeli organizujemy jakieś wyjazdy czy jakieś inicjatywy, to też możemy liczyć na naszych studentów. To, że im się chce, to wydaje mi się, że to jest ogromny taki potencjał. I to, że też są, nie mogę powiedzieć, że moi studenci na Wydziale Nauk Edukacji nie są, bo też mam wspaniałe grupy, ale tutaj jeśli miałabym jakoś tak pokazać ten potencjał, to niewątpliwie to, że mają taki bardzo silny, ważny też patriotyzm lokalny, że też mówią o tym, skąd pochodzą i jeżeli pojawiają się jakieś prace zaliczeniowe, to w większości wybierają zawsze to miejsce, z którego pochodzą, tę szkołę, gdzie się uczyli i to wydaje mi się jest bardzo cenne. Poza tym mają chęć uczenia się i studiowania, ponieważ też przychodzą do nas po zajęciach, pytają, z jakich książek mogą się jeszcze czegoś dowiedzieć, gdzie mogą czegoś doczytać, co jest też bardzo, bardzo takie pozytywne. Mają taką ciekawość świata i też, że z taką łatwością też zadają pytania. To znaczy, jeżeli są zainteresowani, to pytają. Nie są jakoś tak wycofani, nie są tacy wystraszeni, co czasami też można gdzieś tam zaobserwować, więc to wydaje mi się jest bardzo cenne. Naprawdę ja jako dziekan też mam zajęcia dydaktyczne, z czego bardzo się cieszę, Ponieważ mam też bezpośredni kontakt ze studentami i nie ukrywam, że to, w jaki sposób pracujemy wspólnie, w jaki sposób prowadzimy zajęcia, to też mnie jeszcze bardzo mocno motywuje i bardzo mocno mnie dopinguje, bo rzeczywiście widzę te ich zaangażowanie.
Jakie plany na przyszłość? Może powołanie jeszcze jednego kierunku, bo im więcej wyboru, tym więcej chętnych. Chociaż chyba na brak chętnych filia nie narzeka, co bardzo cieszy i pokazuje popularność filii.
Tak, to nas bardzo cieszy, no, chociaż trzymamy kciuki za rekrutację w tym roku oczywiście i zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie. Natomiast w poprzednim roku akademickim przyjęliśmy 190 studentów. To wydaje mi się, że jest taka bardzo dobra, wzrostowa liczba, biorąc pod uwagę, że w roku akademickim 21-22 przyjęliśmy 90, więc widzimy, jak to też wzrasta.
No bo nie było pedagogiki.
Nie było pedagogiki, tak, pedagogiki nie było, a ona rzeczywiście, tak, to jest prawda.
Tak, no proszę, im więcej wyboru, tym lepiej.
Jeżeli chodzi na przyszłość, oczywiście my byśmy z wielką przyjemnością uruchamiali kolejne kierunki i myślę, że to też Państwo czy społeczność polska zdajecie sobie z tego sprawę. Natomiast też trzeba pamiętać, że uruchomienie każdego kierunku to jest okres około 2 lat, związane to jest tak naprawdę z zorganizowaniem kierunku, który będzie zgodny z dwoma systemami prawnymi i to jest zawsze takie może nie tyle trudność, co jakaś pewne jakieś wyzwanie, które przed nami zawsze stoi. Natomiast na pewno będziemy chcieli wzmocnić ofertę dydaktyczną o dodatkowe też kursy, takie dokształcające, kwalifikacyjne. Widzimy na pewno potrzebę w zakresie pedagogiki specjalnej. Widzimy też taką potrzebę w zakresie też nauki przedmiotów w języku polskim. I też będziemy na pewno wzmacniać ofertę, jeżeli chodzi o informatykę, i też o kwestie takie związane z zarządzaniem i też z możliwością wykorzystania sztucznej inteligencji, bo wiemy, że to jest dzisiaj bardzo ważne, bardzo potrzebne. Jeżeli, tak powiem potocznie, no jeżeli nie oswoimy tego smoka, to ten smok po prostu nas zje, więc po prostu będziemy oswajać się ze sztuczną inteligencją i myślę, że te kwestie będziemy rozwijać. I też kolejne kierunki wydaje mi się, że będą jakby już taką konsekwencją tego, co w tej chwili widzimy, co jest potrzebne. Także na pewno te obszary, o których mówiłam, będziemy wzmacniać.
Dziękuję za wizytę w studiu i rozmowę. A naszym słuchaczom przypomnę, że w audycji Rozmowa Dnia gościliśmy panią Urszulę Wróblewską, doktor habilitowaną, profesor Uniwersytetu Białostockiego, dziekan filii Uniwersytetu Białostockiego w Wilnie. Do usłyszenia.
Ja dziękuję Państwu bardzo, dziękuję Panu za zaproszenie. Ze swojej strony chciałabym Państwa serdecznie też zaprosić na naszą filię.
Chciałabym zaprosić i przyszłych naszych studentów. Jeżeli ktoś się zastanawia, to może to jest akurat dobre miejsce, żeby dalej kontynuować swoją edukację. Ale również zapraszam Państwa, jeżeli Państwo macie też czasem jakieś pomysły, jakieś inicjatywy i też chcielibyście coś realizować, to też jesteśmy zawsze otwarci, bo to, o czym zawsze mówię, to tak naprawdę filia została stworzona z potrzeby społeczności polskiej i my na te potrzeby też staramy się odpowiadać zawsze, więc jeżeli jest jakiś pomysł, jakaś inicjatywa, to my też jesteśmy na to otwarci, więc zapraszamy serdecznie, gorąco na filię Uniwersytetu w Białymstoku w Wilnie.
Wszystko, co nas łączy.